Odcinek szesnasty. Władza nad sobą. Kiedy kontrola staje się narzędziem zniszczenia. Władza nad sobą to piękna idea, bo obiecuje wolność. Obiecuje, że człowiek może przestać być niewolnikiem swoich emocji, swoich słabości i swoich impulsów. Obiecuje, że może stanąć nad sobą i stać się kimś więcej niż tylko odbiorcą wewnętrznych burz. Ale czasami ta sama idea, która miała dać wolność, zaczyna tworzyć nowe więzienie. Bo oto w człowieku rodzi się coś, co nazywa dyscypliną, kontrolą, samodoskonaleniem, a co coraz częściej przypomina opresję. I nikt inny jej nie narzuca, to on sam staje się dla siebie władcą, strażnikiem i cenzorem. Wyobraźmy sobie człowieka, który każdego dnia budzi się z mocnym postanowieniem, że dziś będzie lepszy. Będzie bardziej spokojny, bardziej opanowany, bardziej wyrozumiały i bardziej duchowy. Zaczyna więc tłumić to, co uznaje za niewłaściwe. Zaczyna walczyć ze złością, zamykać drzwi lękowi, przeganiać każde uczucie, które nie pasuje do jego wewnętrznego ideału. Przestaje sobie pozwalać na bycie impulsywnym, na bycie emocjonalnym, na bycie człowiekiem. W takim podejściu im więcej ma w sobie kontroli, tym mniej ma w sobie życia. Bo kontrola w nadmiarze nie uzdrawia, ona obezwładnia. Nie przynosi pokoju, ona unieruchamia. To nie jest już proces wzrastania, to jest proces tresury. Tak właśnie zaczyna się duchowy autorytaryzm wewnętrzny, który z czasem staje się narzędziem zniszczenia tego, co w człowieku najbardziej żywe, autentyczne i prawdziwe. Władza nad sobą może się wtedy zamienić w subtelną, ale bardzo destrukcyjną formę przemocy. Człowiek zaczyna traktować siebie jak pole bitwy. Tworzy w sobie strażnika, który bezlitośnie ocenia każde uczucie, każdą myśl i każdą reakcję. Przestaje być dla siebie towarzyszem, a staje się własnym nadzorcą. I nawet jeśli z zewnątrz wygląda na osobę wyciszoną, spokojną i, w cudzysłowie, poukładaną, to w jego wnętrzu dzieje się coś odwrotnego. Narasta napięcie, tłumione pragnienia i emocje gromadzą się w podziemiu jego psychiki. A wszystko, co zostaje wypchnięte do cienia, wcześniej czy później znajdzie drogę powrotu. Tylko już nie w postaci delikatnego szeptu, wróci jako bunt, jako sabotaż lub jako kryzys.
Człowiek, który za wszelką cenę próbuje panować nad sobą, często nie zauważa, że zaczyna sam siebie niszczyć. Że nie ufa już własnemu sercu, nie ufa spontaniczności, nie ufa swojej cielesności. I chociaż jego celem było osiągnięcie harmonii, to kończy w stanie wewnętrznego zamrożenia. Dusza przestaje oddychać. Serce przestaje czuć. Wszystko, co żywe, staje się podejrzane, niebezpieczne, zagrażające konstrukcji, którą próbował sobie zbudować. W tym wszystkim najtrudniejsze jest to, że taka forma wewnętrznej opresji bardzo łatwo się maskuje, bo przecież to dla rozwoju, to dla spokoju, to dla światła. Ale czy światło naprawdę wymaga od człowieka, by stał się beznamiętnym automatem? Czy prawdziwa duchowość polega na wyzbyciu się ludzkich odruchów? A może wręcz przeciwnie, na tym, by spotkać się z tym, co najtrudniejsze, najbardziej chaotyczne i najbardziej żywe, i nie odwrócić wzroku. Prawdziwa władza nad sobą nie polega na tym, że nie czujesz gniewu, lęku czy smutku. Ona polega na tym, że potrafisz być z tym wszystkim obecny, nie uciekać, nie wypierać, nie karać się za to, co czujesz. W tym sensie prawdziwa moc nie wypiera słabości. Ona ją obejmuje, daje jej miejsce, daje jej prawo do istnienia. Władcy tego świata bardzo dobrze rozumieją, jak działa mechanizm kontroli i wiedzą, że najskuteczniejsza forma zniewolenia to taka, którą człowiek nakłada sobie sam. Jeśli uda się przekonać jednostkę, że musi sama siebie kontrolować, oceniać, poprawiać i ograniczać, nie trzeba już jej pilnować. Będzie swoim własnym strażnikiem, będzie się karać za każdą niepoprawną myśl, będzie tłumić każdą niewygodną emocję, będzie się autocenzurować i nazywać to, w cudzysłowie, rozwojem. Tego rodzaju samokontrola staje się narzędziem masowego programowania, bo człowiek, który nie ufa sobie sam, który podejrzliwie patrzy na wszystko, co w nim naturalne, nigdy nie stanie się naprawdę wolny. I to właśnie dlatego tak ważne jest, by przyjrzeć się uważnie temu, czym dla nas jest panowanie nad sobą. Czy to narzędzie, które pomaga nam żyć świadomie, czy może maska, za którą ukrywamy swój lęk przed życiem? Czy to przestrzeń wolności, czy może nowa forma wewnętrznego więzienia?
Prawdziwa transformacja zaczyna się wtedy, kiedy przestajemy traktować siebie jak obiekt do naprawienia. Kiedy rezygnujemy z bycia własnym żandarmem i zaczynamy być wobec siebie obecni. Tacy, jacy jesteśmy, bez przymusu, bez oceny i bez przemocy. Tylko wtedy władza nad sobą przestaje być narzędziem zniszczenia, a staje się przestrzenią uzdrowienia. Bo władza nad sobą, rozumiana nie jako kontrola, ale jako obecność, to jeden z największych darów, jaki możemy sobie dać. To dar bycia w zgodzie z tym, co w nas żywe, choć czasem niełatwe. To przyzwolenie na pełnię człowieczeństwa z jego blaskami i cieniami. I dopiero z tej pełni może się zrodzić prawdziwa wolność. Nie ta, którą osiąga się przez perfekcję, ale ta, która wypływa z akceptacji.